Bardzo proszę, przewodniczący pan Ryszard Kulej.
Panie Przewodniczący, następuje jakiś...
Ogłaszam dziesięciominutową przerwę.
Na pomniku Łyczakowskim, na cmentarzu Orląt oraz Galicyjskiej, e, Ukraińskiej Armii Galicyjskiej. Porozmawiano o porozmawiano o
Panie radny, jeszcze nie ma dwudziestej drugiej. Może za wcześnie pan się zgłasza.
To jest taka administracja i usunę się stąd, dopóki po prostu nie podejmiecie decyzji takiej, która by służyła
Chyba się w nocy, chyba się w nocy nie zgłosił.
Jeszcze styropianu brakuje.
miastu i...
Jeżeli Wysoka Rada nie zareaguje w odpowiedni sposób i będzie dochodziło do takich ekscesów, za Państwa cichym przyzwoleniem jestem zdolny zrzec się mandatu. Nie będę uczestniczył w błazenadzie. Zasiadam w Wysokiej Radzie i szanuję Państwa i szanuję siebie. I bardzo Was proszę, weźmy odpowiedzialność. Są tutaj na tej sali parlamentarzyści, są zaproszeni goście. Bardzo Was proszę, bardzo Was jeszcze raz proszę, zapanujmy nad emocjami jedynego człowieka, którego też rozumiem.
Jak pan to zrobi, ja idę siadać do ławy, jak pan zrezygnuje z mandatu przewodniczącego.
Jak pan wróci na postój taksówek.
A pan do agencji towarzyskiej. Chcę porozumienia między Polakami i Ukraińcami. Chcę im w każdej chwili to przy, prze, przekazać. Mówiłem, ale zwracamy się, jeśli cokolwiek zapadnie, jakakolwiek decyzja. Niech wiedzą we Lwowie, że nie jesteśmy, niech wiedzie Kijów, niech wie Warszawa, że nie chcemy tutaj więcej Przemyślu sprzeczek między Polakami a Ukraińcami za jakikolwiek inny, niech to załatwią na górze.